No. Połamał. Siemanko. Kuba z tej strony.
Klaudia.
I cześć Kacper. Wcina chrupki. Witajcie na naszym kanale ponownie. Zaczynamy kolejny filmik z serii Dzielnice Teneryfy. Jesteśmy dzisiaj w Las Americas.
Las Americas. Tak, powiemy, co tutaj jest ciekawego, czy warto tu przyjechać na wakacje, czy warto tu zainwestować i tak dalej. No więc zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy Was oczywiście do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania. Wpadajcie na naszego Instagrama, koniecznie odwiedźcie naszego bloga, oficjalną stronę Love Explore. No i jeśli chcecie, możecie wesprzeć nas na portalu Patronite.
Patronite.
Zaczynamy!
Las Americas to prawdopodobnie najbardziej znane miejsce na Teneryfie. Nie tylko ze względu na liczne hotele, ale również na teoretycznie niekończącą się rozrywkę oferowaną dla turystów. Las Americas jest przeznaczony dla tych, którzy przyjechali na wakacje się rozerwać i dobrze zabawić. Atrakcją mogą być tutejsze centra handlowe, puby, restauracje, dyskoteki oraz niezliczone atrakcje związane z aktywnym wypoczynkiem. Las Americas to dość głośne miejsce, co może być męczące dla osób, które chciałyby tutaj zamieszkać. Natomiast inwestycja w nieruchomości na wynajem wakacyjny to kwestia, nad którą warto się zastanowić. Fantastyczna pogoda przez cały rok i popularność tego miejsca sprawiają, że zapotrzebowanie na takie wakacyjne apartamenty jest dość wysokie.
Złocisty piasek plaż i przyjemna woda oceanu zachęcają turystów do relaksu na słońcu przez cały dzień. Na plaży znajdziemy parasole i leżaki do wynajęcia, toalety, prysznice, rowery wodne, pomoc ratownika, miejsca przystosowane dla osób niepełnosprawnych, pierwszą pomoc, a nawet restauracje i sklepy. Słowem, niczego Ci tutaj nie zabraknie. Las Americas to również dom dla surferów. Łagodne wiatry i słoneczna pogoda sprzyjają uprawianiu tego sportu, co można zaobserwować chociażby po sporej ilości szkółek, do których można się zapisać i spróbować swoich sił na desce. Oprócz licznych sklepów i atrakcji wzdłuż wybrzeża można wybrać się do popularnego centrum handlowego Siam Mall lub do najlepszego parku wodnego na świecie Siam Park, oddalonych zaledwie 5 minut jazdy autem od wybrzeża. Do plusów w Las Americas można zdecydowanie zaliczyć piękne złociste plaże, słoneczną pogodę niemal przez cały rok, duże zainteresowanie wynajmem wakacyjnym, wręcz idealne warunki do spędzenia tutaj wakacji. Minusy? Problem z parkingami, bardzo duża ilość turystów, hałas, wysokie ceny nieruchomości oraz przytłaczająca ilość hoteli, co nie wszystkim może przypaść do gustu.
Las Americas to jedno z tych miejsc, które trzeba zobaczyć, będąc na Teneryfie. Znajdziesz tu teoretycznie wszystko, co potrzebne do spędzenia udanych wakacji. To niekoniecznie miejsce, w którym chciałoby się zamieszkać na stałe, ale zdecydowanie zasługuje na to, żeby spędzić tutaj choć trochę czasu. Chociażby dla zachodów słońca.
No i to by było na tyle. Mamy nadzieję, że podobał Wam się film. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy byliście tutaj w Las Americas, czy przyjechalibyście, czy chcielibyście tu zamieszkać, czy może zainwestować w jakąś nieruchomość pod wynajem wakacyjny. Koniecznie dajcie nam znać.
Kacper chce iść na plac zabaw. Już idziemy, synek.
No i tyle.
No i tyle.
Dziękujemy bardzo za obejrzenie kolejnego filmiku.
Także pozdrawiamy.
Pozdrawiamy gorąco i zapraszamy Was oczywiście do oglądania kolejnych.
Pamiętajcie o lajkach.
Jasne. Heja!